Ja jeszcze sprintem próbowałem.
Siemanko, ziomeczki, ja jestem TheGokuPL, a to jest pierwszy odcinek serii Skyblock. Dzisiaj ze mną jest...
Kajkman, siemanko.
Dobra, siema.
Wszystkim.
My z Cakemanem pomyśleliśmy, że nagramy serię Skyblock. Będzie to seria tak gdzieś nieregularna, bo zależy, czy będzie nam czas pozwalał na nakręcanie odcinków. Odcinki będą miały około 10 minut, a no, wyspa, na której jesteśmy, jest bardzo zbudowana. Ona była od razu, tutaj było te źródełko wody nieskończone i generator kobla. Where are you?
Chła, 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 chła. Kwiatek Edzio.
Dobra, to co, ścinamy tą trawę.
Tylko nie kwiatka Edzia.
Okej.
Czekaj. Support. Żółte kwiatki supportowe.
<laughs> Czekaj, pokaż to. <laughs>
Czekaj. Dodamy jeszcze trzech ochroniarzy, nie?
Zaś ci tutaj jeszcze dodam, bo tutaj zaraz zetnę.
Boss.
Ej! Kolejny kwiatek Edzio.
Kwiatek Edzio podpala. A ci oślepiają, ci żółci. Patrz, jaki support. Patrz.
No, widzę. <laughs> Ej, tutaj masz kolejnego kwiatka Edzio. Czekaj, to oni też go tutaj supportuję.
Poczekaj, trzy Edzie. Chła, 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 chła. Czekaj, trzy kwiatki Edzie. O, w jednym miejscu. Przeozdobimy to. O właśnie. Ale to czekaj, czekaj, to już nie.
Ej, mam jeszcze kolejnego kwiatka Edzio.
O Jezu.
Masakra. Ej, dobra, to co?
Dobra.
Ziomeczki, teraz sobie pokopiemy kobla.
Nie wiem czemu, ale zaczęliśmy bawić się kwiatkami.
No. Ej, dobra.
To jest genialne. Dobra. Jezu, ja chciałem kilofem kopać drewno.
Ej, czemu mi nie pokazuje, jak ja ten niszczę kobla? Co teraz tak dodali? Czy to mi pokazuje, jak ty niszczysz kobla?
W sensie, że jak niszczę drewno czy coś? Nie, nie widzę właśnie tego.
Też nie widzę. Nie wiem, może to na serwerze wyłączyli, nie wiem.
Trochę Nie wiem.
A może to w tej wersji po prostu tak jest. Ale głupio trochę, co nie?
No, ja się przyzwyczaiłem do tych kreseczek.
Dobra.
Przepraszam wszystkich.
Ej, to co, robimy tą piwnicę? Zobaczymy, jak się nagrywa.
Przepraszam wszystkich za to, że skina nie mam, ale postaram się. Zapomniałem grać po prostu.
No, ja też przepraszam, bo u mnie nie widać mojego ani tego.
Poczekaj, teraz ja. Ale ja widzę.
Ani. Masz łopatę? To weź rób tą.
Mam dwie. Czekaj, ja na razie tak. Dobra, bez przesady, żeby nie było, że całą wyspę nam to zajmie.
No.
Jeszcze nawet tutaj jest ten. Zresztą źle zrobiłem.
Nie, dobrze będzie, dobrze.
Oj, gdzie ta łopata jest tutaj?
Dobra, ja pokopię kobla.
Jeszcze to rozwalę. Teraz tak, tutaj.
Damn it.
Lecimy.
Odcinki będą miały tak gdzieś co 10 minut, nie wiem, czy to mówiłem.
Chyba, już chyba nie znasz się.
Tak o, na tym Skyblocku będziemy wykonywać różne questy od was, czyli widzów, które będziecie nam pisać w komentarzach pod każdym filmikiem, co mamy robić na przykład.
Bez kitu.
Tylko to nie będą takie, tylko żeby to nie były takie, wiecie, zadania hardcore, co nie?
Ej, ja się...
Wiecie, znajdź diaksy, co nie?
<laughs> Znajdzie.
Albo
Ej, wiesz, że ja się dopiero skapnąłem.
zbuduj zamek z żelaza, no. Z bloków żelaza, no.
Ej, wiesz, ja się dopiero skapnąłem, że w tym... No, spójrz na dyrta. On ma takie kamyczki.
No zawsze ma te kamyczki takie szare, no zawsze.
Szare. Ale ja się dopiero skapnąłem.
Ej, ty to dopiero zauważyłeś?
No.
Postawiłem sadzonkę.
Siedzionka. No nie, tylko jedna.
Ej, już nie ma sadzonek.
Kurde. Szkoda.
Damn it, ale jest jedna! Jest jedna! Będziemy jej tak chronić. Dobra.
Wypadło z niej. Ja ciągle myślę, że ten glowstone sąsiada to jest creeper.
<laughs> Ej, dobra. To ja bym... Czekaj, ja idę jeszcze pokopać.
No, a ja zrobię tutaj. Sadzonki posadzimy. I teraz tak. Ojej, spadło. Melony i to tu, a melony, znaczy...
Melony. <laughs>
No tak, no pumpkiny i melony tutaj, a pszenica. Co dobra. Pszenica, dobrze mówię. A normalne są.
No, pszenica.
To jeszcze zrobimy te schody. Oh my god. Nie, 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 nie.
Damn it! Fuck.
Dzień dobry, proszę pana, mamy mały przeciek w naszej piwnicy.
Oh, fuck. Ej, dobra. Ej, no to weź to dirtem <laughs> załataj. O, no, mamy hydraulika na tej wyspie.
A nie, to jest kobra tego. O nie, musimy zniszczyć support kwiatka z dzisiaj. Jednego kwiatka z dzisiaj. Nice. M, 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 M. Auć.
Dobra.
Cały trzeba zniszczyć i koblem zalepić.
To momencik. Mam 21, powinno tak myślę, że...
Nie, nie styknie, nie styknie.
Nie, no się nie styknie, ale może dach się zrobi.
Nie! Woda, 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 woda.
Damn it.
Weź, zalep szybko. Daj. A czekaj, ja zalepię może dirtem.
Zalep to dirtem, nie będę ten marnował na razie.
Żebyś mógł wejść.
Chyba idę dalej kopać. Zobaczę, jak się tam nagrywa.
No to kobla.
7 minut już.
No to zaraz.
Znaczy 6:50 parę. No to zaraz kończymy, bo to tak dziś odcinek 10 minut, żeby trwał.
Żrej gnoj.
Fu. Ale miałeś dużo.
O Jezu. Prawie. No mam jeszcze trochę. Jak chcesz.
<laughs>
Ej, ej. Mam jeszcze trochę, nie? Jeszcze to i to i to.
O masakra, ile ty tego masz?
<laughs> Ach, jestem hydraulikiem. Jestem hydraulikiem.
Dobra, zobaczę.
Dobrze, ej.
7:40.
Dobrze, że się potwory nie respią teraz. O nie!
Co jest?
Nie, nie, nie.
Mob?
Prawie skoczyłem na tego, na sadzonkę.
O.
Ale na tego, na pumpkina. Ty, z pumpkina zrobimy sobie te lampiony.
Potem...
Gdzie jest mój kilof? Gilow. Dobra, ty idź lep, a ja pokopię. Lep.
Aha, dobra. To masz kilof, dam ci.
Nie mam, nie mam.
Aha, dobra, spoko. To ja idę tutaj lepić. Bo budowniczy
Spierniczy.
wszystko rozpierniczy. Dobra.
Bo pchanie. O, akurat zaraz kończymy.
Dobra.
Dobra, akurat.
Akurat to jeszcze tak gdzieś 30 sekund i będziemy kończyć, co? Tak gdzieś z minuta.
No, a ile jest?
Momencik. 8:45.
No to jak będzie 9, to kończymy.
Jak będzie 9 i 10 sekund, to kończymy. Damn it!
To powinno chyba wystarczyć, żeby tu zalepić. Tak, wystarczy. Na pewno. Dobrze, dobrze robisz, dobrze.
Wiem, ale to już, ja chcę to jeszcze zrobić, żeby było takie wgłębienie o jedną kratkę.
Nie.
To będzie lepsze wgłębienie, będzie lepiej wyglądało.
No dobra, niech ci będzie. Już to postawiłem akurat.
Dobra.
No matko dziura.
Damn it.
Tutaj to, tutaj to. Sweet.
A kończę tą ścianę i kończymy odcinek.
No ja już nie mam kobotów.
Już idę, chwilkę. No, akurat muszę iść.
Dobra, to chodź.
Panie my sobie tutaj. Dużo zrobiliśmy.
No to co? Ziomeczki, my się z wami żegnamy i lajkujcie, subskrybujcie i zostawcie fajne komentarze. No to co? Hej, cześć i hejka.